Poznajcie Toma, poznajcie Michaela i poznajcie Osami. Jesteśmy razem przyjaciółmi najlepsi. Jesteśmy tu i idziemy se. Jesteśmy przyjaciółmi najlepszymi. Idziemy, idziemy sobie, idziemy i będzie alala, alala, idziemy sobie. I idziemy i zdobywamy przygody nasze są.
Osami, Tom i Michael usłyszeli, że ktoś puka do jego domu. Poszli otworzyć drzwi, a to nowy członek drużyny o nazwie Sense Marasai. Przywitali się z nim, opowiedzieli o siebie. Najpierw Tomek powiedział: siema, witaj członku nowej drużyny, porozmawiajmy o siebie. Chcesz zagrać, to dawaj. Później powiedział Michael: elo, nazywam się Michael. Myślę, że nie masz szans na pokonanie mnie w Cave Mine. Jeśli chcesz, to możemy mieć rundę w BT BT XD. Później powiedziała Osami. I nie wiedziała, co ma powiedzieć. O już pomyślała, że co ma powiedzieć. Powiedziała: hej, możesz na mnie mówić Osami i miło cię poznać. Mówi to nieśmiało, patrząc za szybę, kwiaty, słuchając muzyki. Wygląda słodko, Osami, mogę ci coś ugotować, jeśli chcesz. A teraz powiedział cukierkowy misiu. Powiedział: pewnie mogę zagrać z wami oraz miło was poznać. Nazywam się Shema Saraj i zobaczymy się, kto wygra w Bed Battle. Daj prezent. Daj prezent dla cukierkowego misia. Od Osami dostaje miecz i skrzydła. Od Michaela dostaje słuchawki, które są najlepsze. Dysk, który ma prawie 800 giga i pendrive, który ma 700 prawie giga. Od Toma dostaje laptop gamingowy i Minecraft Premium.
Okazało się, że cukierkowy misiu był bardzo bogaty, więc on dał 1000, bardzo dużo złotych i 3 karabiny. Osami nie chciała karabinu, bo powiedziała, nie dziękuję, zostawię go sobie na później albo oddam. Moja postać się nie obsługuje karabinami, tylko mieczem. Cukierkowy misiu powiedział, okej. On daje prezenty. I ona zapomniała, że ma skrzydła, a dała. Aż ktoś nagle puk, puk! Otworzyli drzwi. Zobaczyli małego, słodkiego pieska. Bardzo się ucieszyli. Uuu, jaki słodki, zakochamy się w nim. Uuu, jaki słodki, zakochaliśmy się w nim. Osami powiedziała do Michaela: pójdź, Michael, po karmę dla psów, a ty, Tomek, umyj ją, naleję wodę jej. Tomek powiedział okej. Michał poszedł po karmę, a ja ją umyłem. Michał poszedł po karmę. Kupił karmę, aż nagle i pożegnał się i poszedł po karmę z sklepu. Ale kiedy kupił karmę, został porwany. Tymczasem u reszty wszystko już zrobili, ale po paru dniach zaczęli się martwić. Aż zostali list i go porwali. A zaczęli się martwić, a ktoś zapukał znów do drzwi i zostali list tam, gdzie było napisane: wahahaha, porwałem Michaela. On jest bardzo tajemniczy, schowany w zamku Sandy. Wahahaha, from Sandy. Samaraja przeczytał ten list. Bardzo się zasmucił i się zdziwił. Oni wszyscy zaczęli płakać i denerwować się. Planowali wyruszyć w podróż do zamku Sandy następnego odcinka. Koniec. Ciąg dalszy nastąpi.